A co ona tak siedzi? A co ty, Ewa, tak tutaj siedzisz?
Siedzę chyba z godzinę już. Mieliśmy jechać nad jezioro, co nie?
No.
Siedzę i siedzę, czekam, kiedy podjedzie samochodem i skuter wodny weźmiemy i popływamy. I ja patrzę, gdzie jest siedzenie.
A dla sąsiadki pożyczyłem, bo ona tam nie ma na czym siedzieć.
Przecież ona nie ma skutera, to po co jej też?
Ale ona mówiła, że na nim wygodnie się siedzi na tym siedzeniu. To no, pożyczyłem, no.
No, no to proszę iść i przynieść i jedziemy nad jezioro. A co to?
No to ten, przewody.
No ja widzę, że przewody.
No dobra, jak chce, no to możemy jechać, jak chcesz, nie?
No, bo chcę.
No jak chcesz jechać, to ten, tutaj ten. Z tyłu tutaj te wiosło jest, to weź.
A to przecież skuter nie na wiosła.
No jak to nie? Ale ten to teraz trzeba wiosłować. Trzymaj wiosło. I tutaj tak, no,
No i jak ja go? Jak jest to tako?
no i trzeba wiosłować, jak chcesz pływać.
Przecież ten skuter jest ten na paliwo ten i się jeździ, się włącza, a nie wiosło. Co ty mnie tu za głupoty gadasz, no?
No jak na paliwo, jak tam silnika nie ma.
To sobie sam weź łódkę i wiosłuj. A nie to będziesz mnie denerwować.
No nie chcesz wiosłować, no to nie pojedziemy, no.
No to nie, to ja będę dalej siedzieć.
A no to siedź.
No może jak ktoś będzie dobry i mnie przyprowadzi samochód, podłączy i pojadę.
No to siedź, a ja idę do sąsiadki posiedzę.
To papa!
No papa, Ewciu, papa.
Papa!
No, no pa, buźka, pa.
Buźka, papa!